Cześć wszystkim, to Neko. Dzisiaj nie pamiętam, który dzień, przedostatni dzień w Tokio, ale dzisiaj jedziemy do Disneysea. Wczoraj był Disneyland, dzisiaj Disneysea. Ubrałam nawet koszulkę z Disneylandu, co wam wczoraj pokazywałam. Git majonez. Zaraz jedziemy, zaraz będzie nasz autobus i potem się przesiadamy na pociąg i potem jedziemy. Czemu ten ekran jest taki dziwnie zamazany? Coś ogarnę, nieważne. Disneysea. Teraz będziemy, znaczy idziemy na stację inną, żeby jechać monorailem disneyowym do Disneysea, bo się nie da normalnie tam podejść tak jak do zwykłego Disneylandu, trzeba podjechać. Chyba że jedziesz sobie od dupy strony e, pociągiem, który podjeżdża na drugą stronę tej wyspy, ale to by nas kosztowało więcej, a my jesteśmy z Poznania, so. <laughs> Jesteśmy w Disneysea! Aaa! Jest mega upalnie znowu, ale jesteśmy. Tak. Idziemy, tam jest wejście. Italia.
Coś ten JoJo vibe.
Ta, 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 Golden Wings. Ta, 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 ta. Pierwszy sklep. Idziemy obczajać rzeczy. O my god. Ona jest taka cute.
Kupiłam nowe uszka na dziś. Dzisiaj mam arielkowe. Takie mam arielkowe dzisiaj. Kokardko. Nic nie widać, bo fokus, ale takie o. Wyglądam jak głuptas. Jesteśmy na głównym placu. E, jestem we Włoszech w Japonii. <laughs> Nie muszę już jechać, e, już jestem. I no, jest gites. Jesteśmy teraz w New York. E, New, New York City United. Idziemy tam. Na... Tak. Czekamy w kolejce na Tower of Terror i pada deszcz. Tu jest pod dachem chwilę, ale no pada deszcz.
Zaraz każą nam wyjść na ogród.
I mam te okulary mokre. Jest git. Już jesteśmy w środku. Jeszcze trochę.
Zaraz będziemy przy recepcji.
Zaraz będziemy przy recepcji, zrobimy check-in. Aż mnie oświeciło na ten moment. Ogólnie historia jest taka, że ziomeczek jeździł po świecie i kradł artefakty, przywoził sobie do hotelu i raz przywiózł z Afryki jakieś coś, tego przekleło i zaginął i dlatego zamknęli mu hotel, w którym te rzeczy były. Tu jest rozwalona winda, w której zgin- zaginął, zginął, nie wiem, co się z nim stało. Japoński. E, also tutaj w tym hallu, jakby w tym lobby, są wszędzie takie y, te malowidła, nazwijmy, i tak na każdym jest to samo, że on spieprza z jakimś artefaktem przed jakąś grupą tubylców, na przykład tutaj.
Malowidła.
Tu sobie ucieka z czymś tam e, przed ziomeczkami. Także e, kurde ziomek, <laughs> o co?
Wychodzimy z Tower of Terror, było super, nadal mi się nóżki trzęsą. To jest fajne, wjeżdżasz windą na samą górę parę razy i cię tak zrzuca, taki jest free falling.
Takie, bo taki nawiedzony Bożek po prostu przychodzi, żeby cię zrzucić.
E, No i jest taki free falling po prostu, że samemu e, spadasz, więc to e, mega, mega straszne, ale też fajne. Tu byłyśmy dopiero co w hotelu. Teraz idziemy sobie dalej, mijamy statek i idziemy. Jack, nie! Jack! Nie umieraj! A. To była, to była, e, to było moje e, aktorskie te, jak ci mówię, re, rekonstrukcja Titanica.
Debil nie umiał wejść na drzwi.
Ten wulkan w tle.
Ten wulkan w tle najlepsza rzecz.
Ale to jest mega sweet. Jest latarnia morska, taka mała. Cokolwiek tu robią, to urocze. Bardzo grzecznie i kulturalnie zapytałam panią Sumimasen, do you have single riders? I powiedziała nam, że tak, więc się wbiłyśmy trochę na krzywy ryj na kolejkę. To jest chyba Indiana Jones. E, albo ta druga, co jest obok, też aztecka taka. Ale ej, single rider za frytki, nie będziemy stać przez e, sześćdziesiąt pięć minut, było oczekiwanie czegoś tak? Więc no, faj, fajno. Fajen. Idziemy. Wychodzę właśnie z tego Indiana Jones, było zarobiste i wcisnęliśmy się na krzywy ryj na single riders i weszłyśmy, nie wiem, w dziesięć minut, więc zarobiście. Zaraz znajdę nami i będziemy dalej robić rzeczy. E, ogólnie mega fajna kolejka była, mega mi się podobało, super, super było, naprawdę. No i co? Ale nie pamiętam, co mówiłam, w każdym razie w Indiana Jones. Jedziesz autem i cię rzuca tym autem i jedziesz przez jaskinię i, i dmuchają na ciebie i, i, i jedziesz po moście, który się trzęsie i, i kamień na ciebie spada i w ogóle wszystko się dzieje i jest fajna animatronik Indiana Jonesa, po, po, polecam, fajne było.
A typowa przygoda Indiana Jonesa. Fajna.
Było fajnie.
Tam. Teraz jesteśmy w Agrabachu, jak widać zresztą po latających dywanach. I faktycznie skwar jak na pustyni. dziesięć na dziesięć experience w Agrabachu.
Jeszcze raz sfotografować, bo...
Tak. Idziemy teraz na dywany. Jeszcze wiem, że tu jest taka karuzela niedaleko, możesz jechać na dżinie. I ona jest cała pod dachem, taka duża, dwupiętrowa.
ジャスミンのフライングカーペットへようこそ。安全な空の旅をお楽しみいただくため、立ち上がったり、手や足をカーペットの外に出したりしないようにお願いします。
Teraz idziemy na co? Na Sindbada. Idziemy na Sindbada. Jest ciemno. Na dywanach było spoko, tylko są centralnie w słońcu i się topimy. Teraz idziemy na coś, co jest całe pod dachem, a potem pójdziemy zjeść. Taki jest plan. Może tu w końcu coś nagram, bo byliśmy na Tower of Terror, tam nie mogłam. Potem na Indiana Jonesie nie mogłam i na dywanach zabronieni, jak pani prosiła, żeby nie, więc... A wczoraj już byłam nielegalna, więc dzisiaj staram się być legalna. Troszkę.
ほらチャンドゥ、みんなに挨拶して。さあ、冒険に出発だ。
A,
最高の宝物を見つけよう。
a, owieczki. Piesio! Wielbłądy!
気をつけろ、シンドバッド。この先は危険じゃ。忘れるな。いかなる時も心のコンパスに従うのだ。
Ej, dawaj, bierz go! Haha.
さあ、もう大丈夫。盗賊たちはやっつけた。すぐに出してあげるよ。
乱暴者の猿たちをなだめるのじゃ。
To wygląda bardzo znajomo. No, pokaż się. No dawaj. No, widzę. No, tak wędrował. Ja się zmęczył. Ci też tu śpią z bananami w rękach. Przygody Sindbada były bardzo wholesome i cute. Shandu najlepsza postać tygrysek. Teraz muszę sobie kupić coś z nim.